Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio na kanale Dave z Ameryki pojawiła się, słuchajcie, taka lekcja o idiomie It's raining cats and dogs. No i Dave słusznie mówi, że ten idiom jest bardzo popularny, ale słuchajcie, nie dodaje, że w odmianie amerykańskiej. Dave jest w ogóle, on jest dwujęzyczny, ale jest Amerykaninem. Więc Dave specjalnie nie ma wiedzy o odmianie brytyjskiej, jakiej my się uczymy tu w Europie. Ja już nieraz, słuchajcie, podpytywałem kilku native speakerów brytyjskich i oni wszyscy mówili to samo, to znaczy, że ten zwrot jest powoli na wymarciu. Po prostu już tak nie mówią. Dla nich to brzmi old fashioned. I dzisiaj Wam to ładnie wszystko udowodnię i przy okazji pokażę Wam bardzo fajny serwis od Google'a, który można wykorzystać do nauki języka. Naprawdę super sprawa. Ja sobie już tu pootwierałem różne strony. Jest to serwis Ngram Viewer. Super sprawa, słuchajcie. Google wprowadza do swoich zasobów przeróżne źródła, literaturę, nie literaturę i słuchajcie, robi wykresy pod względem popularności danej frazy, zwrotu. Czasami można nawet wpisać krótkie zdania. Tu jest okienko, gdzie wpisujemy i ja wpisałem raining cats and dogs. I zobaczcie, mamy popularność danego zwrotu na przestrzeni, zobaczcie ilu lat. Zaczyna się od roku 1800 i prowadzą dane do roku 2008. Tu sobie można wpisać. Od 1800 do 2008. On w ogóle zwykle tutaj ustawi Wam rok 2000, więc trzeba sobie zmienić na 2008, żeby mieć świeższe dane. I zobaczcie, to jest zwrot Raining Cats and Dogs na przestrzeni tych chyba 200 lat, tak? Zobaczcie, co się dzieje. Kiedyś w ogóle nieużywany i tutaj od lat, powiedzmy, nie wiem, 70. ewidentnie jest wzrost tego użycia. I ktoś sobie pomyśli, no tak, no rzeczywiście, zwrot jest coraz bardziej popularny i Dave ma rację. Ale słuchajcie, to są dane zbiorcze ogólnie na English, a teraz to wszystko można ładnie podzielić. Zobaczcie, klikam i można sobie wybrać przeróżne języki. No mnie będzie interesował albo American English, albo British English. Ja już sobie tu otworzyłem kolejne okna. Zobaczcie, tu mam ustawione British English. No i zobaczcie, co się dzieje. Macie właśnie spadek tego zwrotu. Było tutaj więcej, tu było najwięcej lata mniej więcej 80. XIX wieku, a potem ewidentny spadek. A zobaczcie teraz na odmianę amerykańską. Sobie kliknę na kolejną stronę. Mamy American English. No i macie właśnie ten ewidentny wzrost Tu od lat 80. XX wieku. Ewidentny wzrost w popularności w odmianie amerykańskiej. I teraz Wam pokażę, jak się można dalej bawić tym serwisem, jak wykorzystać Ngram Viewer w nauce języka. Sam to robię nieustannie, słuchajcie. Sprawdzamy przeróżne zwroty i teraz celowo właśnie ustawiłem dwa bardzo kontrowersyjne zwroty, czy mówić take a shower, czy have a shower. Wiemy, że tu są właśnie różnice między brytyjskim a amerykańskim, choć ta różnica zaraz zobaczycie powoli się zaciera. Więc zobaczcie też, że można wpisać dwa zwroty pod rząd, oddzielając przecinkiem i on nam właśnie pokaże wykres obydwu zwrotów. Więc póki co mam ustawiony ogólny English i zobaczcie, co się dzieje. No ewidentnie take a shower jest bardziej popularny niż have a shower. No ale w tym momencie mamy tu zmiksowany użytek i brytyjski, i amerykański, tak? Znaczy użycie i brytyjskie, i amerykańskie, więc za chwilę to ładnie podzielimy. Czyli mamy tu ewidentny zwrot popularności take a shower od lat 60. XX wieku. I teraz ustawiamy, już to mam otworzoną na kolejnej stronie, take a shower i have a shower, tylko American English. No i tutaj chyba nie ma żadnego zaskoczenia. Take a shower dużo, dużo wyżej niż have a shower. Tutaj mamy ładne dane prowadzone od roku 1820. No i ostatnia strona. Take a shower i have a shower. British English. I zobaczcie, co się dzieje. No, take a shower powoli przewyższa mimo wszystko have a shower, no ale to standardowe brytyjskie have a shower wciąż bardzo popularne. Czyli bardzo ładnie to widzimy na tych dwóch wykresach, że have a shower jest zdecydowanie bardziej popularne niż w brytyjskim, niż w amerykańskim. Tak z ciekawości tu patrzyłem, zobaczcie, do lat 60., 50., 60. XX wieku one były w miarę szły równo, a potem jest nagły wzrost, znaczy powolny, ale potem już nagły, nagły wzrost take a shower, pewnie dlatego, że tutaj wiadomo już się zaczynają filmy, we filmach dominuje amerykański, no bo wiadomo, że większość filmów to prosto z Hollywood. Natomiast jeszcze na sam koniec wracając do tego It's raining cats and dogs, tak? Czyli fajny zwrot, ale w brytyjskim. Co powiedzą Brytyjczycy? I tu wam wypisałem trzy zwroty, czyli jeszcze raz It's raining cats and dogs raczej amerykański. W brytyjskim oni uwielbiają mówić It's chucking it down, it's chucking it down, leje. Natomiast mamy jeszcze tutaj gwiazdeczka w odmianie kolokwialnej It's pissing down, czyli po prostu tak jakby nasz dosłowny dosłowny odpowiednik leje, no bo piss to jest lać, no ale w sensie oddawać mocz, więc od razu, jak się można domyślić, brzmi to bardzo kolokwialnie, chociaż w języku polskim chyba nie, tak? Bo my tak mówimy leje i wcale niekoniecznie to wiążemy z moczem, natomiast u nich jest to ewidentnie powiązane z moczem. Ok, dzięki, trzymajcie się.